Hej, cześć, witam wszystkich przeserdecznie na moim kanale. Znowu nie było <laughs> długo filmów, ale już są. Dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym vlogiem plus unboxingiem paczuchy, którą właśnie mam przed sobą. Tutaj już możecie o tym widzieć logo. Jest to logo Candy Horse. Najsłodsze chyba logo, jakie istnieje. No, konik w pączku, czy może coś być bardziej uroczego? Także mam paczkę. Jak widzicie, tu jest pająk i jak się boję panicznie pająków, tak ten jest całkiem uroczy i nie krzyczę, jak go widzę. Plus mam tutaj halloweenową naklejkę. Także bez przedłużania ja już paczuchę otwieram. Ja już po prostu się cała czepię z podekscytowania. Ja już chcę po prostu mieć tą w rękach, zobaczyć tą paczkę. Dobra, inaczej. Może tak się uda otworzyć. Także otwieramy. Kartkę muszę przeciąć. Dobra. A, da się ją wyjąć, fajnie. Także otwieramy. Solidnie zapakowane, żeby nic się nie porozwalało. Pozwolę Wam zobaczyć pierwszy. Jako pierwsi, także kartonik. Kto by się tego spodziewał? <laughs> Dobra. Głęboki wdech. Tak, mamy! Także w środku znajdują się dwa pudełeczka. Wybrałam tym razem paluchy z lukrem oraz wersję ziołową, bo Candy Horse to nie tylko smakołyki z lukrem słodkie dla koni, ale mają też wersję zdrową, ziołową. Także ja Wam powiem, że w paczce nic nie ma, zamówiłam tylko te dwie rzeczy, albo aż dwie rzeczy. Także, które by tu pierwsze otworzyć? Myślę, że chyba te z lukrem bardziej ciekawią. Tutaj jeszcze jest taśmą zabezpieczone. Z tyłu mamy podane skład i wszystkie produkty, wyjątkowe ciasteczka dla wyjątkowych koni. Każdy koń jest wyjątkowy, więc każdy koń zasługuje. I uwaga! Jezu, nawet w środku są tak pięknie. Jeszcze mamy folijkę. Tadam! O Jezu, coś wypadło. <laughs> Nie wiem co. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Więc już Wam pokazuję pojedyncze. Jezu, ale one są duże. Pierwszy paluch to mamy taki zielony z dyniami w kapelusiki. Widzę tutaj mojego ulubieńca, czyli rudego kotka. Boże, rude koty. W ogóle rude zwierzęta to jest coś pięknego. Kolejny paluch z bliska. Tu macie takiego pajączka.
Tutaj mamy kociołek na fioletowym tle. Już wiem, co odpadło. <laughs> Frankensteinowi oko odpadło. Mamy cyklopa. <laughs> O Jezu. I ostatnie pomarańczowe, taki ala cmentarzyk. No, coś cudownego. I pachną tak przepięknie. Jak to oko O, znalazłam oko. To jest to oko. Przyczepimy to jakoś, nie wiem. Także teraz czas na paluchy z ziołami, czyli taką wersję, wiecie, zdrowszą. Ok, także paluchy z ziołami już Wam pokazuję. Zioła, które od razu rozpoznaję, bo jednak nie jestem znawcą wszystkich ziół, to tutaj mamy czarnuszkę. O, tak Wam będę pokazać. Czarnuszkę. Tutaj widzę natkę pietruszki. To jest chyba, a raczej na pewno paluch z miętą. Tutaj chyba dzika róża, czekajcie. Tak, zdecydowanie dzika róża. Oprócz tego jeszcze mamy babkę płasznik, ale to jestem niepewna, który jest który, więc taki paluch, babka płasznik i jeszcze korzeń lukrecji. Tutaj mam malutką ściągawkę. Także tak wyglądają paluchy. O, czekajcie. Paluchy. Jeśli ktoś byłby na nie chętny, to oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia strony internetowej Candy Horse. Paluchy z ziołami jeszcze są, bo przed chwileczką patrzyłam na ich stronę. Paluchy z lukrem niestety nie, aczkolwiek jeśli wejdziecie sobie na ich Instagrama, to tam będziecie mieć zakładkę, w której będą podane sklepy jeździeckie, w które możecie dorwać oba te pojemniczki z paluchami i możliwe, że jeszcze się załapiecie. Te kolekcje schodzą tak szybko, że zamawiałam na drugi dzień, nawet nie na drugi, no na drugi dzień rano, bo kolekcja wyszła o godzinie 20, ja do 21 byłam w pracy, także byłam już tak zmęczona, że stwierdziłam, dobra, rano zamówię i słuchajcie, połowy rzeczy już nie było. Pojedyncze ciasteczka to zostały, nie wiem, kapelusz został i chyba pajęczyna tylko, wiem, że dwa chyba zostały tylko. Paluchy dorwałam, precelków już moich ukochanych nie było. No i z ziołami oczywiście były, także będziemy testować z dziewczynami. No po prostu napiszcie mi koniecznie, czy jesteście fanami paluchów ziołowych, czy paluchów z lukrem. Ja chyba jednak z lukrem, bo no zobaczcie, Boże, ten kot. Ten kot. No po prostu przeuroczy, ja bym to zjadła albo o, najchętniej oprawiłabym to w ramkę i sobie powiesiła na ścianie z takim kotkiem. Zrobiłabym to naprawdę. Także co? Idziemy testować, zobaczymy, czy dziewczynom w ogóle smakują.
Zanim jednak dziewczyny dostaną coś smacznego, to oczywiście muszą coś zrobić, a że dzisiaj jest przepiękna pogoda, to stwierdziłam, że je troszeczkę pogonię po pastwisku, także tutaj możecie zobaczyć, jak do nich idę. No i oczywiście jako rozpieszczone konie muszą dostać jakąś zachętę, także mają tutaj po marchewce. Ara na początku nie była bardzo zainteresowana, wolała świeże pokrzywy, aczkolwiek Iwi już możecie zobaczyć, że podchodzi do mnie i za chwilkę będą wcinać po pyszniutkiej marchewie. Także to by było tyle, jeśli chodzi o bieganie. Jak widzieliście na filmie, dziewczyny troszkę pobiegały, smakołyki im strasznie smakowały, Ara się nawet uśmiechnęła, a ona się uśmiecha tylko jak coś jej naprawdę smakuje, także naprawdę bardzo, bardzo dobre. Sama próbowałam i są serio smaczne. Także może jeszcze dorwiecie, także jeśli chcecie, to się śpieszcie. Pogodę mamy piękną, więc możliwe, że jeszcze do nich na chwilę pójdę coś porobić. Może jakiś spacer albo nie wiem, wezmę je gdzieś. Także jeszcze troszkę czasu przed pracą mam, także może je gdzieś zabiorę. Także no. Jeśli chodzi o takie bieganie, beztroskie bieganie, jest to jedyna forma ruchu, którą mogę zapewnić Arze i to jeszcze nie często, żeby nie obciążać za bardzo jej nogi, bo Ara miała kontuzję, która, jak już parę razy wspominałam na Instagramie i nawet tutaj pewnie parę razy wspomniałam, wykluczyła ją całkowicie z jazdy konnej, nie mogę z nią pracować z ziemi na większości przypadków, broń Boże chodzenie w kółko, o wsiadaniu to już nie wspomnę, nie wolno nam kompletnie tego robić, więc jeśli o to chodzi, no to Ara ma już tak jakby emeryturę na tym punkcie jazdy, dlatego tylko po prostu tak lekko machając batem ja ją popędzam i po prostu ona sobie dostosowuje, czy będzie galopować, czy będzie kłusować, czy sobie pójdzie. Także ja za bardzo nie ingeruję w to, jak ona chodzi, byle żeby po prostu, wiecie, żeby ona się ruszyła, mimo tego, że wszystkie mięśnie już prawdopodobnie jej opadły i znowu wygląda troszeczkę jak szkielet, no na to niestety nie jestem w stanie poradzić. Mięśnie bez praktycznie żadnego ruchu nie powstaną, także wygląda jak wygląda. Aczkolwiek po brzuchu widać, że jest zadbana, brzuszek to ona ma i parę osób mnie nawet pytało na Instagramie, czy ona jest w ciąży. Nie, nie jest w ciąży, ona po prostu jest zadbana. O, ona nie jest gruba, ona jest zadbana, nie ma grubych koni, one są zadbane. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy film. W następnym filmie postaram się Wam zrobić podsumowanie o lipcówce. Uważam, że jest to dosyć ciekawy temat, a mam coś do powiedzenia. Jeden z pierwszych filmów to było właśnie otwieranie paczki od Horseline'a, w której były dwa suplementy, MSM i witamina C, i chciałabym zrobić takie podsumowanie, czy to pomogło, czy to nie pomogło, czy warto próbować, czy nie. I ogólnie coś więcej opowiem na temat tej lipcówki, bo też było parę pytań na Instagramie, także w jednym filmie to po prostu sobie skleję. Także czekajcie na film, bo na pewno się pojawi już wkrótce. Na ten moment to tyle, ja się z Wami żegnam. Pa, pa!